Witam Państwa serdecznie, nazywam się Agnieszka Żmuda, jestem właścicielką pracowni naprawy dywanów i kilimów w Warszawie przy ulicy Dewajtis 3. I właśnie tu jesteśmy. Pomyśleliśmy, że dla tych wszystkich, którzy nie mogą być u nas osobiście, stworzymy wirtualny spacer po naszej pracowni. Jesteśmy teraz w pierwszym pomieszczeniu, które najczęściej Państwo odwiedzacie. Na ścianach przepiękne polskie kilimy, które stanowią część mojej kolekcji oraz poduchy, też uszyte z tych kilimów. A do serca pracowni zapraszam dalej. Jesteśmy w kolejnym pomieszczeniu pracowni, które pełni funkcję galerii, studia fotograficznego i jednocześnie parkietu do naprawy największych okazów dywanów orientalnych. Tutaj są nasze miejsca pracy i jednocześnie olbrzymi zapas wełny tkackiej i wszelkich nici do naprawy dywanów i kilimów. Mam nadzieję, że ten wirtualny spacer pozwolił Państwu zapoznać się z miejscem, w którym pracujemy i jednocześnie zobaczyliście, gdzie wysyłacie swoje dywany i kilimy do naprawy, jak są traktowane i w jakich warunkach czekają na naprawę. Jeśli będziecie mogli przyjechać do nas osobiście, serdecznie zapraszamy.